Byliście z nami w czwartej lidze, kiedy rozpoczynaliśmy budować nasz ŁKS od nowa. Wspieraliście nas, gdy długo nie potrafiliśmy się wyrwać z trzecioligowych boisk. Dopingowaliście nas, kiedy jako beniaminek wzięliśmy szturmem drugą ligę, choć początkowo niewielu na nas stawiało. Kibicowaliście nam jesienią, gdy jako nowicjusze uczyliśmy się gry w pierwszej lidze. To dzięki waszej pomocy możemy teraz marzyć o powrocie do Ekstraklasy. Bycie najlepszymi to nasz cel. Z myślą o tym ciężko trenujemy każdego dnia. Jesteśmy już blisko, a jednocześnie bardzo daleko tego, aby ŁKS znów był częścią elity. Tam jest nasze miejsce. Wspólnie możemy zrobić dużo. Wspólnie możemy zrobić wszystko. Stań się częścią nowej historii Łódzkiego Klubu Sportowego. Walcz z nami o Ekstraklasę. Kup karnet i wspieraj nas na każdym meczu. Gramy w 12 i to jest nasza największa przewaga. Pokażmy już w tej rundzie, że Ekstraklasie brakowało ŁKS-u przez te wszystkie lata.